A, fuck, spadłem. Oj tam, dobra. Jest, no i patrzcie, już mamy wszystkie przedłużenia. Jupi. Oh yeah. Oh yeah. Pięknie. Oh yeah. Teraz jesteśmy wykokszeni na maksa. Cały zamek może podskoczyć. Ten znowu się naćpiał prochami. Yeah, mamy wydłużenie. Subcio. Patrzcie, jaki piękny pasek. No prawie piękny, bo zostało trochę czerwonego. Jaki pełny, taki cały. Piękny. Teraz znowu kawał drogi, żeby wrócić. No i w sumie to już lecimy na ostateczną walkę. Tak, chyba od razu przy tej jednej sesji nagraniowej. Wezmę, przejdę. A jutro może ten. A jutro wam... Chociaż nie. Jutro... Chociaż może nagram, ale jeszcze nie wrzucę. Dopóki nie wrzucę wszystkich odcinków tutaj z Prince of Persia. Hop. Ja już myślałem, że się zabiję. Zaraz tędy mamy wrócić? Dobra, tędy wrócimy. Ja aż się zapiszę. Z tym paseczkiem. Zapisz, tak. Śmierć księcia widzieliście? Jaki tam był zapis? No a ten co? Jak to jest możliwe? Normalnie. Facet, normalnie. Kurde, ale mi w brzuchu burczy. O! Kurde, no ja nie mogę. I ciach. Pięknie. I znowu przejdziemy przez to. Biegnij, książę, biegnij. Biegnij, książę. A kamerę bym poprosił inną. Dziękuję. I skacz, Geronimo. Pięknie. Dobrze się spisałeś, książę. O, wywalimy go za balkon. Dawno nie wywalałem. O kurde, ej, oszlak. A jak my zejdziemy? Teraz? A, tu jest, patrzcie.
O, w dupę, jeża. Jeża, zwierzę. A, dobra, to tak się przejdzie. Idziemy, jesteśmy i już lecimy, yeah. No to też konfrontację. Tu się zapiszemy, żeby nie było. Śmierć księcia. Zapisać tak, szybko, szybko i lecimy, lecimy, lecimy. Ruchy, ruchy, ruchy. O, szlaka, już się tutaj pułapka zbugowała, widzicie, od tego pośpiechu. <clears throat> Aż mnie ścięło, tak nic nie mówię. Tych emocji. O, już, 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 patrzcie, już jesteśmy przy sali tronowej. Ciekawe w ogóle, jak Kaileena wchodzi do tej sali. Kurde, wchodzi po tej drabinie i skacze? Co ona w ogóle wyprawia? Jest, patrzcie. I patrzcie, co tam mamy po środku, aż się zapiszę. Tak. A tak w ogóle to stwierdziłem, że nie chce mi się nagrywać tego. Że nie chce mi się nagrywać tego niewłaściwego zakończenia.
Time is running low. You ready?
Także będziecie mieć właściwe.
Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress. Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
Ładne oczy. A to nie. I on też ma fajne niebieskie. Też mam niebieskie. I ja już cała wyspa, patrzcie. Komnata Klepsydy przyszłość znańca zażyła Kailinę teraźniejszą. Patrzcie, gdzie mamy jej w ogóle szukać. Gdzie jest Xik. Dobra, to teraz co? Bierzemy miecz. Yeah. Patrzcie na to. Jaki piękny, wodny.
Good, good. This should make things easier.
Zdobywasz miecz wody. Oh yeah. Ten miecz nie jest powszechnie znany. Według legendy była niewyobrażalny. O tak. Oh yeah. Patrzcie, jaki piękny. Trochę z kształtu przypomina ten. Ten skorupiona. Trochę. Tylko tamten był bardziej kanciasty, a ten jest bardziej taki ten. Bardziej taki smukły. O. Może takie słowo pasuje. Jest fajnie, ładniej przyozdobiony, no takimi złotymi tymi ozdobieniami, falami, nie wiem. Falami, no może, skoro od wody. No i ta już myśli, że ma nas w szachu, a my już wszystko wiemy. Patrzcie, nawet nie zamyka tej bramy. O, już coś strzeliła. Coś nie tak.
It doesn't have to end this way.
No właśnie, to się nie musi tak kończyć.
Come with me. Into the present.
Into the present, dokładnie.
So you can kill me in your own time instead of mine?
Patrz, już wiedziałem, że tutaj po co wyrzucał.
I'm sorry, Prince, but only one of us can cheat fate today.
Ojej, ganiany. A tam dziura będzie i wpadł.
Kaileena! Empress, listen!
No! You listen! The timeline has said you will kill me, but I will change the timeline!
Jak uciekają. Patrzcie, co jej zrobił w ogóle. I jak ją wepchnął. Ale cham z niego. Dobra, to lecimy. Trzeba ją gonić. Znaczy to ona w ogóle nas goniła. To się role zamieniły i my ją będziemy gonić. Save, save, save. To jest już koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Patrzcie, patrzcie. Ja nie mogę. To jest już koniec normalnie. Już nie będzie żadnych przeciwników. Tylko Kaileena chyba. Chociaż nie pamiętam, czy z Kailiną się walczy przy dobrym zakończeniu. Może do pewnego momentu tylko.
No i będziemy z Dahaką walczyć. Już nie będziemy uciekać. Będziemy sobie walczyć. No i uwaga. Uwaga, czekajcie, weźmiemy sobie jeszcze miecz. I teraz skoczę jak Superman normalnie. Szt.
I know what you've seen, what you think you've seen in the timeline.
Then you know I have no choice.
There is always a choice, Kaileena.
Then I choose to live, and for you to die.
Stand down! I do not want to kill you!
Even if you don't want to kill me, you will. The timeline demands it.
No, Kaileena, you can change your fate. I have done so. A terrible beast was destined to take my life, but I have freed myself from...
What is that thing?
No! How is this possible? I have stopped Kaileena from dying in the past. There are no sands in the hourglass.
No właśnie. Co on zrobi Kaileenie w ogóle?
It is Kaileena who does not belong in this timeline. The beast is after her now. In bringing her here, I have sentenced her to death.
No kurde, no widzisz?
This is all your fault!
Patrzcie, jak go sieknął.
Could this be? This sword, it seems to protect me from the Dahaka.
Raczej nie chroni, tylko ten.
Perhaps the beast is not so invincible after all.
No i teraz musimy walczyć z tym dziadem. No i gdzie teraz jesteś? O, a właśnie, ona strzelała do niego. I teraz szybko, żeby dotrzeć do niego. To będzie chyba szybka walka. Patrzcie, jak dostał pięknie po ryjcu. Kurde, zawsze się z nim męczyłem, a teraz ile już życia poszło? O kurde, ale ile my straciliśmy? <gasps> Co? Jak on ty mógł odzyskać tyle? To niemożliwe. Patrzcie, patrzcie, jak nam leci życie. Kuźwa. O fuck, piasków nie mam. No w dupę, co on prawi. Kurde, no zjada mi wszystkie piaski. Kuźwa, ja pierdolę.